Rozwiąż równanie kwadratowe. Podpunkt A. Od razu już będę tutaj uporządkowywał, czyli prawą stronę nawias podnoszę do kwadratu, wzór skróconego mnożenia, lewa strona przepisana, równa się a kwadrat odjąć dwa a b, dodać b kwadrat. Teraz wszystko na lewą stronę. Minus dwa x kwadrat, minus cztery x przeniesione, czyli minus trzy x i jedynka przeniesiona plus dwa równe zero. Delta, czyli wyróżnik trójmianu, to jest b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli dziewięć dodać szesnaście to jest dwadzieścia pięć. Pierwiastek jest równy pięć. Pierwsze rozwiązanie minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dwa. Drugie rozwiązanie minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dwa przez minus cztery, to znaczy jedna druga. Podpunkt B. E, tutaj te nawiasy po prawej stronie trzeba będzie wymnożyć, czyli na razie lewa strona przepisana. sześć x kwadrat dodać siedem x dodać dwa równa się dwa razy trzy x, dwa razy dwa, trzy x razy trzy x z minusem i minus trzy x razy dwa minus sześć x. Yy, przeniesione dziewięć x kwadrat, czyli piętnaście x kwadrat. sześć x i sześć x się redukuje. Można było zauważyć, że to jest wzór skróconego mnożenia, tylko przestawione wyrazy są, yy, więc to było wiadomo, że się redukuje. Dodać siedem x i przeniesiona czwórka odjąć dwa równe zero. Czyli wyróżnik delta czterdzieści dziewięć odjąć cztery razy a i razy c, czyli czterdzieści dziewięć minus i minus, czyli plus. cztery razy pięć jest sześćdziesiąt i razy dwa sto dwadzieścia, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć. Pierwiastek z delty jest równy trzynaście. X jeden minus siedem dodać trzynaście przez dwa a, czyli przez trzydzieści, to jest yy, sześć przez trzydzieści, czyli jedna piąta. I drugie rozwiązanie minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, to jest minus dwadzieścia przez trzydzieści, czyli minus dwie trzecie.
Podpunkt C. jedna druga x kwadrat odjąć trzy x dodać dziewięć równa się i mnożone nawiasy, czyli x kwadrat odjąć pięć x odjąć trzy x dodać piętnaście. X kwadrat na lewą stronę, czyli minus jedna druga x kwadrat. Minus pięć x i minus trzy x to jest minus osiem, przeniesione to jest plus osiem, czyli plus pięć x i minus sześć równe zero. Mogę ewentualnie to równanie pomnożyć przez dwa, żeby się, czy przez minus dwa, żeby się pozbyć ułamków, no ale ponieważ w delcie jest cztery a c, no to ta, ta jedna druga mi się z tą czwórką skróci. Ewentualnie, jeżeli będę liczył pierwiastki x jeden, x dwa, to mam przez dwa a, czyli dwa razy jedną drugą, no to też będzie łatwiej, czyli zostawiam tak jak jest. Delta to jest dwadzieścia pięć odjąć cztery razy minus jedna druga i razy minus sześć, czyli dwadzieścia pięć odjąć dwa razy sześć, dwanaście, czyli trzynaście. Czyli pierwiastek z delty jest liczbą niewymierną, to jest pierwiastek z trzynastu. Czyli pierwsze rozwiązanie to jest minus b minus pierwiastek z trzynastu przez dwa a, czyli przez minus jeden, czyli pięć dodać pierwiastek z trzynastu. I drugie rozwiązanie to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli pięć odjąć pierwiastek z trzynastu. Podpunkt D. jedna druga x razy x to jest jedna druga x kwadrat. Dodać jedna druga x razy dwa, czyli x, odjąć trzy x, odjąć sześć, równa się trzydzieści odjąć pięć x, odjąć sześć x i dodać x kwadrat. X kwadrat przeniesione na lewo, czyli minus jedna druga x kwadrat. Minus pięć x i minus sześć x to jest minus jedenaście, czyli będzie plus jedenaście. A tutaj mam jeden i minus trzy, czyli minus dwa. Plus jedenaście to jest plus dziewięć x i minus trzydzieści sześć równa się zero. Czyli wyróżnik to jest b kwadrat odjąć cztery razy minus jedna druga i razy minus trzydzieści sześć. cztery i jedna druga mogę skrócić, czyli jest osiemdziesiąt jeden, odjąć dwa razy trzydzieści sześć, czyli siedemdziesiąt dwa, to jest dziewięć.
Czyli pierwiastek to jest trzy. X pierwszy minus b minus pierwiastek, plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli przez minus jeden. To jest minus sześć przez minus jeden, czyli sześć. I drugie rozwiązanie minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, to jest minus dwanaście przez i minus jeden, czyli dwanaście. Podpunkt E. X kwadrat odjąć, dodać pięć x, odjąć trzy x i odjąć piętnaście. Tutaj miało być bez tego nawiasu. Równa się dwa x kwadrat odjąć osiem x, dodać trzy x i odjąć dwanaście. Minus x kwadrat. Tutaj jest dwa x, tutaj jest minus pięć x, ale przeniesione, czyli będzie plus, czyli plus siedem x i odjąć trzy równa się zero. Delta to jest czterdzieści dziewięć, odjąć cztery razy minus jeden i razy minus trzy, czyli czterdzieści dziewięć odjąć dwanaście to jest trzydzieści siedem, czyli znowu pierwiastek z delty, tak jak w jednym z poprzednich przykładów, jest niewymierny. Pierwsze rozwiązanie minus siedem plus pierwiastek z trzydziestu siedmiu przez minus dwa, czyli tutaj zmieniałem znak w mianowniku, to mam siedem minus pierwiastek z trzydziestu siedmiu przez dwa. I drugie rozwiązanie minus siedem minus pierwiastek z trzydziestu siedmiu przez minus dwa, czyli siedem dodać pierwiastek z trzydziestu siedmiu przez dwa. I podpunkt F. cztery x kwadrat odjąć szesnaście x odjąć x i dodać cztery równa się trzy x kwadrat odjąć dwadzieścia jeden x dodać dwa x i odjąć czternaście. cztery x kwadrat odjąć trzy x kwadrat to jest x kwadrat. Po prawej stronie mam minus dziewiętnaście x, przeniesione będzie plus dziewiętnaście x. Po lewej stronie jest minus siedemnaście, czyli plus dwa x i minus czternaście przeniesione, czyli plus osiemnaście równa się zero. Delta równa się cztery, odjąć cztery razy jeden i razy osiemnaście. I tutaj nawet bez mnożenia cztery razy osiemnaście mogę zauważyć, że delta jest mniejsza od zera, czyli brak rozwiązań. Jest to równanie sprzeczne.